Tak. Ten kaganiec to trzeba by włożyć jemu. Drzewo! Uważaj, mała! A co to znów za głupol? Hej, patrz! Bóbr! No to mamy kłopot z głowy.
Ile to będzie? Raz, dwa, 3 metry i 16 centymetrów.
Przepraszam, mój drogi. Czy mógłbyś wyświadczyć nam pewną...
Nie przeszkadzaj, odejdź. Nie mam czasu na gadanie. Muszę przepchnąć ten pień na bagno.
Ale my zajmiemy ci tylko chwilkę i...
Tylko chwilkę? Słuchaj no, synku, czy ty rozumiesz, że co sekunda marnuje się na tym progu 70 centymetrów wody?
Tak, ale ja...
Muszę przesunąć ten pień, synku, i to natychmiast. Ścinanie zajmuje mało czasu, ale za to przesuwanie...
Przesuwanie! No właśnie! <clears throat> Powinieneś mieć...
Chyba muszę przeciąć ten pień na pół.
Powinieneś mieć ciągarkę, słyszysz? Ciągarkę! Do pni!
Nie jestem głuchy, synku. Nie musisz tak. Mówisz ciągarkę do pni?
<laughs> I tak się szczęśliwie składa, że masz tu przed sobą, na tej oto pięknej damie, nową, nowoczesną, opatentowaną, wygodną i niezawodną małą ciągarkę do pni. Pomocnicę pracowitych bobrów.
Co ty powiesz?
Wytrzymałą na zużycie, darcie, gięcie i zwijanie. Obróć się i pokaż klientowi towar. Skraca czas przesuwania pni o 66%.
66 powiedziałeś? <laughs> Niesłychane. A jak to działa?
Jej obsługa jest prosta. Wystarczy tylko zaczepić ten koniec o tu, no i ciągnąć.
Tak, prosta. A czy mógłbym wypróbować sam?
Oczywiście, przyjacielu, oczywiście.
To od razu spróbuję. Tylko jak to od niej odczepić, synku?
To bardzo rozsądne pytanie, nadzwyczaj rozsądne. Wystarczy umieścić ten pasek między zębami.
Czy tak?
Dokładnie tak. I zacisnąć zęby. Właśnie.
Udało się!
Tak, to bardzo proste.
A widzisz? <laughs> Musimy lecieć, to cześć!
Nie tak szybko, synku. <laughs> Muszę najpierw sam sprawdzić, czy dobrze działa, zanim uzgodnimy cenę.
O nie, nie, nie ma o czym mówić. Już jest twoja.
Naprawdę? Jest moja?
Aha, to prezent od firmy.
Aha, wielkie dzięki. Aha, wielkie. O! Hej! Działa świetnie!
A jak